Konica Minolta bizhub C224E i podobne tego typu maszyny. Dziś pokażę Wam, jak wymienić bęben, listwę czyszczącą i sekcję ładowania w tym bębnie. Sprawa nie jest zbyt trudna i tak naprawdę koszty zakupu części nie powinny być wysokie. Nie powinniście wydać więcej niż myślę 40-50 dolarów, to jest w ogóle maks. Są to czynności bardzo proste i potrzebujesz tak naprawdę tylko kilku narzędzi, żeby prawidłowo przeprowadzić tą naprawę. Możesz je kupić nawet w zwykłym markecie. To jest wszędzie. Podstawowa sprawa to oczywiście śrubokręt gwiazdkowy. Mi jest szkoda czasu, więc używam wkrętarki. Aktualnie jest to wkrętarka firmy Yato. Jeżeli macie malutkie, cieniutkie paluszki, to nie musicie tego <laughs> robić. Ja nie mam takich cienkich palców, zresztą zawsze pracuję w rękawiczkach, więc potrzebne są jeszcze szczypce i przyda się pęsetka. Do tego małego zestawu będzie potrzebny jeszcze mały płaski śrubokręt. Zobaczmy, jaki mam. Dziś postawię na taki malutki. To w zupełności powinno wystarczyć. I oczywiście przyda się pędzelek. Oprócz jeszcze tego wszystkiego, no przydałby się, jeżeli macie taką możliwość, odkurzacz. Najlepiej odkurzacz antystatyczny. Ja wiem, że to jest drogie. Jeżeli ktoś robi to raz, no to nie będzie kupował odkurzacza, można wziąć odkurzacz domowy. Ale jeżeli robi to ktoś komercyjnie, jest to twój biznes, na pewno masz odkurzacz serwisowy, antystatyczny, użyj go. Te rękawiczki kosztują naprawdę niewielkie pieniądze, warto kupić sobie zapas, szanować swoje dłonie. Ja za każdym razem zakładam nowe rękawiczki, żebyście mieli pewien komfort oglądania tych filmów, żeby to ładnie wyglądało, było estetyczne, żeby brudne rękawiczki nie zakłócały odbioru tego, co wam chcę pokazać. Więc to zawsze chroni moje rączki. Zapraszam!